Czy strona będzie miała mapę witryny, tak zwaną sitemap? Otóż strony internetowe, praktycznie wszystkie, które tworzone są na WordPressie i korzystają z dodatków związanych z optymalizowaniem strony pod kątem pozycjonowania w Google, z reguły mają gotową, wbudowaną sitemapę, ale jest to sitemapa w formacie XML, czyli takiej bazy linków, wszystkich podstron, połączeń tych podstron, bardziej pod kątem algorytmów, tak? Algorytmy, boty google'owe, które wchodzą na stronę, po prostu szukają tego pliku i sobie analizują jakby te wszystkie URL-e. Jeżeli natomiast myślisz o sitemapie, mapie witryny jako takiej wizualnej mapie witryny dla użytkownika, to muszę przyznać, że generalnie gdzieś tak w latach 2000 do 2012, 14 robiło się takie sitemapy rzeczywiście, również my robiliśmy takie sitemapy, ale generalnie się już od tego raczej odchodzi. Nie ma to takiego większego już wpływu na samo indeksowanie. Sitemap, ten XML jest wystarczający, ale oczywiście dobrym podejściem jest myśleć trochę tak jak użytkownik, który szuka takiej mapy witryny i tworzyć po prostu rozbudowaną nawigację zarówno w górnym menu, jak i w stopce. Czyli w stopce można stworzyć pewnego rodzaju sitemapę, czyli kluczowe działy, jakieś kategorie, poddziały, takie najważniejsze podstrony i też takie krótkie, zwięzłe podstrony, które są stronami typu o firmie, kariera, oferty pracy, regulamin, politykę prywatności, kontakt, czy jakieś inne jeszcze szczegóły, to też one powinny być dostępne, tak aby użytkownicy jakby mogli łatwo te strony znaleźć. Czy szczególnie w e-commerce strony typu warunki dostawy, warunki zwrotów, metody płatności, metody, no właśnie, uciekło mi. No różne strony takie po prostu informacyjne, które użytkownicy szukają, czy na przykład gwarancje, no to powinny się znajdować w dolnej części strony i wtedy taką sitemapę dolną w stopce tak zwaną, czy taką przed stopką <laughs> końcową, to jak najbardziej też na stronach internetowych tworzymy, jest to rzecz naturalna, bardzo często też poszukiwana przez część odbiorców, na przykład oferty pracy albo zakładki kariera nie zawsze są widoczne u góry, zresztą jestem zwolennikiem takiego podejścia, że jakby zakładka ofert pracy to po prostu spokojnie może znaleźć się na dole, jeżeli ktoś chce u nas naprawdę pracować, jest zdeterminowany i nie tyle zgłasza się na konkretną rekrutację, co po prostu chce do naszej firmy trafić, bo mu się to podoba i chciałby i marzy o tym, żeby tam pracować, czy po prostu czuje, że ma fajną propozycję, no to po prostu on z reguły będzie wiedział, że takiej zakładki szukać trzeba na dole i ja nie zaśmiecałbym górnego menu taką zakładką, bo to jest jakiś 1% odbiorców, który tej zakładki szuka względem pozostałych 99%, więc uważam, że taka zakładka powinna być na dole właśnie w tak zwanej sitemapie, czyli takim dodatkowym menu dolnym. Jeżeli myślisz o jakiejś jeszcze innej sitemapie, jeszcze w inny sposób, czy na przykład zbudowaniu całej struktury kategorii, ale to bardziej pod e-commerce albo jakieś bazodanowe, czyli wielodanowe czy bazodanowe struktury kategorii produktowych i tak dalej, to też w tym zakresie jesteśmy w stanie Ci pomóc. Mamy tu dość duże doświadczenie, bo patrzymy na to nie tylko z punktu widzenia Twojej oferty, nazewnictwa, nomenklatury i zasad w Twojej dziedzinie, w branży i tego, jak ludzie myślą o produktach, ale też analizujemy aspekty SEO, czyli jak ludzie w Google patrzą na te rzeczy, jakich słów używają, a często używają zamiennych innych słów potocznych. I jeszcze dodatkowo patrzymy na aspekt użyteczności, takiej jakby czytelności, tak? Czy na aspekty też jakby no i pozycjonerskie, i marketingowe. Więc jakby dość dużo jakby takiego holistycznego spojrzenia, a wiemy, jak taką strukturę zbudować. Więc jeżeli szukasz sitemapy w postaci zbudowania struktury kategorii, ponazywania tego wszystkiego, posortowania, pogrupowania, to też jak najbardziej w takim zakresie możemy Tobie pomóc. Odpowiedziałem na to pytanie najbardziej szeroko, jak potrafię, ale wielokrotnie różne pytania klienci zadawają o takie różne małe niuanse i czasami takie pytanie może będziesz mieć, to zapraszam Cię po prostu do kontaktu z moim zespołem. Postaramy się po prostu doradzić i odpowiedzieć na Twoje pytania. A tymczasem bardzo dziękuję za wysłuchanie do końca i do usłyszenia.